Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Ewa Kowalska, prowadzę bloga ibedeker.pl, w ramach którego cyklicznie, acz nieregularnie prowadzimy spacery po Gdańsku. Zawsze przewodnikiem jest nam licencjonowany przewodnik Aleksander Masłowski, który... Aleksander, proszę Państwa, wie o Gdańsku wszystko. Dosłownie wie wszystko. Dzisiejszy spacer będzie możliwy dzięki współpracy z Radą Osiedla, Radę Dzielnicy, przepraszam bardzo, Rady Dzielnicy Wrzeszcz Dolny. Przedstawicielami dzisiaj jest Ewa Lider i Piotr Dwojacki. To ja wiem, że czuję.
Cieszę się, że nasza kolejna wycieczka zyskała dużą popularność. Liczę na to, że kolejne wycieczki zyskają równie wielką. 24 czerwca, proszę Państwa, kolejne spotkanie. Tym razem przejdziemy się po Nowych Szkotach. W międzyczasie mam nadzieję, że ukaże się książka Dolny Wrzeszcz i Zaspa autorstwa Jarosława Wasilewskiego i Jana Daniluka. I ta książka, pierwsza w historii książka o naszej dzielnicy, również liczę na to, że będzie hitem.
Dzień dobry Państwu, zaczynamy w takim razie naszą dzisiejszą wycieczkę. Odnosząc się do tego, co powiedziała przed chwilą Ewa, jeżeli ja kiedyś Państwu oświadczę, że wiem o Gdańsku wszystko, proszę mnie natychmiast ubezwłasnowolnić, dobrze? Proszę Państwa, dzisiaj mamy duży obszar do obejścia, będziemy więcej chodzić niż mówić dzisiaj, no ale będą też miejsca, które Państwo być może znają, być może spojrzymy sobie na nie troszeczkę inaczej. Zaczynamy tutaj na Placu Komorowskiego, który jest ważnym węzłem komunikacyjnym dla całej okolicy i tym węzłem komunikacyjnym jest z pewnością od przynajmniej XVII wieku. Między Oliwą i dzielnicami nadmorskimi tu się schodziły drogi właśnie i tutaj już takie coś w rodzaju no skrzyżowanie najpierw, a potem rondo powstało i tak jak jest to dzisiaj bardzo ważny węzeł komunikacyjny, tak i w przeszłości był. Że ten plac w koncepcji zabudowy z pierwszych lat istnienia Wolnego Miasta miał być rondem. Gdyby ta koncepcja została spójnie poprowadzona dalej, domy wszystkie dookoła miałyby to półokrągłe zakończenie tu właśnie od strony placu. Ale jak Państwo widzą, to się udało raptem w przypadku dwóch budynków, bo mamy to tutaj i na następnym rogu między Mickiewicza a Chrobrego. To jest oczywiście plac księdza Komorowskiego, którego nie muszę Państwu pokazywać na obrazku, bo mamy go tutaj na tablicy, gdzie jest również przedstawiony życiorys księdza. W wielkim skrócie pochodził z okolic Starogardu.
Wyświęcony został w 14 roku i całą swoją pracą udowadniał, że jest wielkim polskim patriotą, co, jak Państwo wiedzą, w pewnych okresach było bardzo trudne. Licznie został aresztowany zaraz w momencie wybuchu wojny, przeszedł przez Wiktoria Schule, trafił do obozu w Stutthofie i w Wielki Piątek wraz z innymi działaczami gdańskiej Polonii został rozstrzelany. Pochowany jest na cmentarzu, na Zaspie, na cmentarzu ofiar faszyzmu, który znajduje się tutaj przy ulicy Chrobrego, jak Państwo też to na pewno wiedzą. Proszę Państwa, ten cały kompleks, którego pierwszym budynkiem jest mijany właśnie z prawej strony, jest powstałym tuż przed pierwszą wojną światową kompleksem nowych jednostek armii niemieckiej, jednostek łączności. W skrócie nazywane to było koszarami telegrafistów. Były budowane od 12 do 16 roku, czyli kończone już w trakcie I wojny światowej. Tutaj mieściły się pomieszczenia nie tylko typowo koszarowe, ale i też techniczne. Jednostek, które nie tylko zajmowały się telegrafią kablową, ale już nawet pierwsze jednostki łączności radiowej niemieckiej armii tu właśnie znajdowały swoje koszary. Ten teren w momencie, kiedy powstało Wolne Miasto, kiedy Wolne Miasto zostało zgodnie z postanowieniami traktatu wersalskiego zdemilitaryzowane, ten teren przekazany został Polsce, jak możemy w różnych miejscach przeczytać, ale proszę Państwa, nie cały. Ten budynek na przykład zajęła szkoła policji. To był budynek należący do Wolnego Miasta. Wkrótce potem, no nie tak wkrótce, bo dopiero w 29 roku powstał tutaj również komisariat policji. Więc widzimy, że nie cały teren dawnych koszar telegrafistów został przekazany Polsce. Tym niemniej właśnie ten teren stał się jednym z głównych centrów polskości w Wolnym Mieście Gdańsku. Teraz zaproszę Państwa pomiędzy budynek dawnej szkoły policji a budynek obserwatorium. Tam spróbujemy sobie znaleźć ślady i dowody tego, że tam rzeczywiście był komisariat policji. Wcześniej to był jeden jednolity kompleks, mówię o okresie I wojny światowej, był to jednolity kompleks koszarowy i ten podział w postaci tego płotu dzisiaj zaistniał już w okresie Wolnego Miasta, bo tak jak Państwu powiedziałem, ta część była, wszystko to w tą stronę było częścią tak zwanego Polenhofu, czyli tego polskiego kwartału, podczas gdy tutaj rezydowała policja, była szkoła policyjna, a w tej części, którą właśnie widzimy, w 29 roku utworzono rewir policyjny numer 8 i jeżeli się dobrze przyjrzeć temu napisowi na łuku nad wejściem, to tam jeszcze napis potwierdzający to, co mówię, można odczytać. A gdyby ktoś jeszcze nie wierzył, to tutaj za płotkiem w krzaczkach stoi kamień. Kamień, który został ustawiony właśnie dla upamiętnienia Utworzenia tutaj ósmego rewiru policji. Tam jest napisane, że właśnie ósmy rewir policji powstał, jeśli pamięć mnie nie myli, 1 października 29 roku. Oczywiście ten kompleks koszarowy w momencie, kiedy został podzielony między Wolne Miasto i Polskę, został troszeczkę zmodyfikowany. Na Majdanie powstały m.in. obiekty sportowe, ale te obiekty sportowe już za chwilę sobie zobaczymy. Proszę Państwa, wchodzimy na teren obiektu sportowego Klubu Sportowego Gedania, najstarszego klubu piłkarskiego w Gdańsku. Klubu, który swoją historię zaczyna niemalże wraz z momentem powstania Wolnego Miasta Gdańska. Nie wiadomo, proszę Państwa, kto przyniósł do Gdańska obyczaj biegania za skórzaną, a potem gumową piłką kilkunastu facetów. Podejrzewani są o to marynarze angielscy, którzy dla zabicia czasu w miejscach, gdzie stały ich statki, na zaimprowizowanych boiskach toczyli rozgrywki. Miejscowi to obserwowali i z czasem zaczęli to kopiować. Pierwszy mecz, pierwszy klub w Gdańsku powstał w 1905 roku. To był klub FC Danzig i ten klub rozegrał jeszcze w 1905 roku pierwszy mecz i tak się zaczyna oficjalna historia gdańskiego futbolu. Pierwszym sportowym polską sportową organizacją, jaka istniała w Gdańsku jeszcze w XIX wieku, w 70. latach powstała, był klub sportowy Ogniwo. Natomiast w momencie, kiedy Gdańsk wkracza w okres międzywojenny, kiedy pojawia się problem albo możliwość funkcjonowania, legalnego funkcjonowania organizacji polskich, pierwszą taką organizacją jest zaimportowany na teren Gdańska Sokół. Sokół, który między innymi ma swoją sekcję piłkarską. Dochodzi jednak do konfliktu wewnątrz klubu sportowego Sokół. Nie ma pieniędzy na finansowanie sekcji piłkarskiej, w związku z czym sekcja piłkarska w Sokole zostaje zamknięta. I w związku z czym piłkarze, którzy jak wiadomo są bardzo mocno nastawieni na to, żeby grać i żeby uprawiać zarówno piłkę, jak i kibicowanie, tworzą własną organizację i rejestrują ją pod nazwą Klub Sportowy Gedania. Działaczem, znaczy też członkiem Klubu Sportowego Gedania był również ksiądz Komorowski, o którym mówiliśmy sobie przed chwilą. Działacze klubu zostali aresztowani zaraz po wybuchu wojny. Klub zresztą został tuż przed wybuchem wojny, jeszcze 31 sierpnia, zdemolowany przez bojówkę nazistowską, która tu wtargnęła, zniszczyła pomieszczenia klubowe, zabrała klubowe insygnia, puchary i tak dalej. W każdym razie klub fizycznie przestał istnieć, prawnie przestał istnieć troszkę wcześniej, została zakazana jego działalność przez nazistów, fizycznie został zniszczony 31 sierpnia, a od 1 września aresztowano jego członków, z których 75 zakończyło żywot, po prostu zostało zamordowanych przez nazistów. I tu właśnie między tymi krzakami, między tymi drzewami widzimy tablicę poświęconą działaczom klubu sportowego Gedania, którzy stracili życie Nie dlatego, że byli sportowcami, tylko dlatego, że byli polskimi sportowcami i przy każdej okazji tą swoją polskość manifestowali. Rzućmy okiem, proszę Państwa, na płytę boiska Gedanii. Wyobraźmy sobie te wspaniałe święta sportowe, które tutaj miały miejsce. Nie tylko mecze piłkarskie, ale również zawody i lekkoatletyczne i różne inne.